Siemka, dzisiaj uciekamy z Cayo Perico, bo tutaj przyszli huntersi i nas teraz będą chcieli zabić. Więc szybko musimy uciekać stąd. Do Los Santos musimy uciec. I dajcie subskrypcję i lajka i komentarz miły, bo to będzie nasz pierwszy filmik i uciekamy stąd. Uciekamy z Cayo Perico.
Szefie, gdzie lecimy?
Lecimy do Los Santos.
Szefie. Tak jest.
Tak jest. Ha, pod nami już stoją, nie? Jakoś. Teraz dołącz na serwer na Discordzie DzikizBydgoszczy i dołącz na kanał, dobrze? I bez i tego, dobrze? Na salę dzików. Dołącz na nią. Dobra?
Teraz nie. Teraz nie.
No musisz teraz. Albo cię zwolnię.
Dlaczego?
Masz, bo to tylko chwilkę zajmie. Dawaj, dołączasz tam, bo musimy tam coś puścić, bo tam puszczamy dużo rzeczy. Dobrze. Dzień dobry. Jesteś już? Halo?
Jestem, jestem. Jestem, halo, halo, jestem.
Dobrze. Lecimy do Los Santos, tak?
Tak.
Dobra, mamy fajną muzykę. Ląduj! Zaraz.
Dobrze. Szefie.
Lądujemy zaraz. Jesteśmy w Los Santos. Czy wy wiecie, co to jest Los Santos? Los Santos, piękne miasto. Pierwszy raz widziałem je na internecie, że loty tam są, ale my nie potrzebujemy lotów, bo jesteśmy zbyt bogaci na loty. Co nie?
No właśnie.
Ląduj na plaży, ląduj na plaży.
Szef jest tak bogaty, obrzydliwie.
Proszę, ląduj na plaży.
Tak jest. Tak jest.
Będziemy spawnić.
Przy molo? Może być przy molo?
Może być.
Dobrze.
<coughs> Lecimy.
Proszę zaraz już lądować na dół. Możesz już lądować, panie. Na ziemię proszę wylądować.
Tak jest, szefie.
Potrzebujemy tlenu, bo będzie trudno się oddychać bez tego. Jak my będziemy na brzuchu lądować. A nie no, w sumie ty to jesteś ten z tego. Ty jesteś stąd, nie?
Tak jest.
Ty jesteś stąd. A ja jestem z Cayo Perico.
Tak, tak. Ja jestem stąd, się tu wychowałem.
<coughs>
Tak.
Ale proszę nie mocno lądować.
Mhm. Ja się tu wychowałem już.
Lekko ląduj! Lekko! O! O!
Lekko. Lekko. Było lekko.
Wychodzimy.
Dobrze, szefie. Wychodzimy, tak jest.
Idziemy po...
Helikopter zabierze nasz asystent, drugi. Idziemy sobie popływać.
Czekaj, ja coś zrespię, dobrze?
Tak? Czy pooglądać? Dobrze, szefie.
Wsiadaj! Ty, wsiadaj! Mordo! <clears throat>
Dobrze. Siadam, siadam, siadam.
To jak? Jedziemy łódką?
Tak, na jacht, proszę, na jacht.
No jacht? A ty skąd masz jacht?
Tak. Ale to jest pana przecież jacht. Nie pamięta pan, kupił pan go niedawno.
Ja mam Galaxy jachta, o czym pan gada?
Aha, pomyliłem się, przepraszam. A gdzie teraz płyniemy?
Nie wiem, popływać sobie. No ale możemy...
Dobrze.
<coughs> Panie, ja się duszę! O!
Co się panu dzieje?
Ja się duszę!
Co się panu dzieje? Co się panu dzieje? Halo?
O! O, panie! Duszę się tu. Jezus!
Proszę tam płynąć, proszę tam.
Nie!
Tam.
Nie!
Tam, tam.
Nie! Musimy jacht wielki zrespić. Dziś jest wykupiony.
Dobrze.
Galaxy Yacht. O! Wsiadaj!
Do mojego Galaxy Jachtu. Wsiadaj! Ty!
Tak jest, już wsiadam, już wsiadam, już.
Gdzie ty jesteś?
O, ale piękny ma pan ten jacht.
Tak, tak, za 128 milionów.
Piękny ma. Dolarów?
Tak, tak.
Jezu.
O, to...
Proszę pana, to ile... To grosze to są dla pana, czy co?
Nie, to nawet nie jest dla mnie grosz. To jest nic dla mnie. Nic.
Ja. Proszę pana, nie mogę wejść.
No jak? No to musisz tylko na łódź wejść.
Nie mogę wejść.
Jesteś na łodzi?
Nie. Ja tu pływam sobie w koło jachtu i nie mogę wejść.
No to musisz na kwadrat, czy coś takiego, nie wiem. Musisz wskoczyć na niego. No panie! Och. Wsiadaj na łódkę, żeś. Musisz na... <coughs> Na tyły! Chodź na tyły.
Do tyłu?
Idź na tył, no, wpuszczę ci.
Dobrze.
<laughs> Płyniesz tam. Idę już na tyły. <clears throat> Tutaj ogólnie helikopter byśmy mogli mieć. Tutaj proszę wejść.
Nie mogę.
Jak nie możesz? Ty, no rzeczywiście. A ja mogę. O. Dzień dobry.
Dobry.
Ja idę za stery.
Ma pan tu jakichś gości? Nie, jesteśmy... Dobrze.
Będziemy płynąć na Cayo Perico.
A gdzie?
Znaczy, nie na Cayo Perico, tylko na ten. Na Paleto Bay. Proszę się tutaj rozgościć w pokojach.
Dobrze. Ale piękne są te pokoje, proszę pana. No piękne.
Tak. Tutaj będziemy mogli mieszkać i spać, bo to zastąpi nasz dom. Małpy to te... O kurde. Małpy to też mają siłę, co nie?
O, ale piękny widok.
No.
Wow. Ale piękny.
Płyniemy!
No dobra. Płyniemy.
Nie wypadniesz?
Nie, nie, nie wypadnę, proszę pana.
Płyniemy z dala od złych ludzi.
No właśnie.
Nasz czarny jacht. Uhu! Płyniemy, ludzie. Płyniemy 200...
Wypadłem!
Co? Nie!
Wypadłem!
<laughs>
Wypadłem! Niech pan płynie dalej, ja tu zostanę, ja pana dogonię.
Nie!
Niech pan płynie.
Wsiadaj!
Ale ten jak szybko płynie, ja.
No!
Stop, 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 stop!
Stój. Stop!
Stop!
Proszę wsiadać. Gdzie pan jest?
Dobrze. Już jestem, jestem, jestem.
Jest pan na jachcie? W środku?
Tak, tak, tak.
To płyniemy.
Tak.
Proszę do mnie tam przyjść.
Dobrze i dobrze.
O! Ty! Pod wodą byliśmy! Widziałeś? Ty! Woda! Woda!
Nie.
Pod wodą! Ła! Ła! Stary! Ła!
Nie!
Stary!
Dobrze, ja...
Ła! Właś! Powiedz, kiedy mam stop.
Nie, nie pan nie! No ja sobie popłynę tutaj.
Dobrze, to proszę za mną.
Ja sobie tutaj popłynę.
Jezus! Płyń za mną! Tutaj, stoimy tutaj, dobrze? Panie, halo?
Dobrze.
Jesteś? Żyjesz?
Jestem, proszę pana. Żyję, żyję.
Gdzie jesteś? To właśnie łódź, chodź. Idziemy do naszych pokoi spać. No, i tutaj by się nasz sezon kończył, znaczy odcinek pierwszy. No, bo w sumie już dużo rzeczy zrobiliśmy, nie?
No właśnie. Także zachęcamy was do dawania łapek w górę, subskrybowania oraz dawania lajka. Tak, tak?
Jest moja łódka.
Tak, Max?
Tak. Stój! Łódka mi utknęła gdzieś. Stój! Gdzie jest moja łódka?
<laughs>
<laughs> Scuba diving!
Także nieważne, więc będziemy teraz kończyli odcinek i jak mówiłem, zachęcamy was do subskrybowania naszego kanału oraz zostawienia dzwonka oraz dzwoneczka.
Tak. Scuba diving! Nie! Dzwonka.
No i co? No i chyba będziemy się żegnali, tak?
Stój, stój, stój! Nie, kurde.
Pajacu.
Słucham, słucham, szefie, słucham.
Scuba diving!
Co chciał pan jeszcze powiedzieć?
Scuba diving! Dajcie suba!
<laughs>